Rowerzyści są wśród nas, nie mają co do tego wątpliwości ani kierowcy, ani piesi, ani pasażerowie komunikacji miejskiej, kiedy Łódź paraliżuje przejazd masy krytycznej. Tylko czy kiedy miasto jest tak rozkopane, dodatkowe utrudnienia są naprawdę konieczne? Rowerzyści mówią, że to manifestacja, bo co prawda po Łodzi jeździ się rowerem już znacznie lepiej, ale do ideału jeszcze ciągle daleko.
Każdy rowerzysta potrzebuje bezpieczeństwa, tak więc potrzebne jest uspokojenie ruchu na niektórych ulicach i no, jakieś prowadzenie tego rowerzysty, nie wiem, czy to znakami. W Łodzi nie ma w ogóle oznakowania takiego kierunkowego dla, dla rowerów. Prowadzenie go po tych ulicach, czy tych, tych po prostu ciągach, że tak powiem, które są dla niego, są dla niego bezpieczne, ale też na pewno przydałyby się kontrapasy, czy też po prostu dopuszczenie jazdy w obu kierunkach na niektórych ulicach jednokierunkowych, na tych najbardziej spokojnych. Jest takich ulic sporo, które wiele by ułatwiły. To często są ulice, na których rowerzyści jeżdżą po chodniku pod prąd, co nie jest bezpieczne.
Na terenie naszego miasta jest coraz więcej dróg dla rowerów, w związku z tym rowerzyści są obowiązani korzystać z tych dróg. Natomiast jeśli już gdzieś rowerzysta może skorzystać z tego chodnika, to są do spełnienia warunki. Jednym z tych warunków jest to, żeby rowerzysta opiekował się nieletnim rowerzystą do lat dziesięciu, jest rodzicem bądź opiekunem tego dziecka i wtedy może korzystać z drogi dla, z chodnika, ponieważ to dziecko nie posiada jeszcze karty rowerowej. Następnym takim przypadkiem jest, że rowerzysta może korzystać z chodnika wtedy, gdy prędkość dopuszczalna na drodze jest wyższa niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale Z jednym zastrzeżeniem, szerokość chodnika być, musi być większa niż dwa metry. Wtedy również. I trzeci, ostatni przypadek, kiedy rowerzysta może korzystać z chodnika, to jest wtedy, gdy są złe warunki pogodowe. Jest silny wiatr, duży opad deszczu, śniegu. Wtedy tak, rowerzystę zaprosimy na chodnik ze względów bezpieczeństwa. W każdym innym przypadku ten rowerzysta nie powinien znaleźć się na chodniku, powinien jechać jezdnią. I tutaj też obostrzenia dla e, kierujących pojazdami, ponieważ muszą pamiętać o tym, żeby zachować jeden metr odstępu od takiego rowerzysty. Omijając go, wyprzedzając go, co najmniej jeden metr odstępu od takiego rowerzysty. A to się bardzo często nie zdarza, ponieważ nasi kierowcy jeżdżą na tak zwaną gazetę.
Tymczasem no, w coraz większej liczbie i polskich miast, i europejskich to dopuszczenie jazdy w obu kierunkach dla rowerzystów, dla, dla rowerzystów dla, na większej liczbie ulic niż, niż samochodów jest stosowane powszechnie. Ten weekend to kolejne kontrapasy w Warszawie, również w Kaliszu. Tak więc no, ta, ta, ta zmiana się dzieje w bardzo wielu miastach, natomiast nie dzieje się kompletnie w Łodzi.
Takim przykładem, myślę, najfajniejszym jest Wrocław i Gdańsk. Faktycznie tych ulic u nich jest mnóstwo, gdzie takie rozwiązanie funkcjonuje. Takie rozwiązanie mi się podoba, natomiast ta strona, która bardzo optuje za tymi rozwiązaniami, chce je wprowadzać doraźnie. Łódź ma tę specyfikę, że to zafunkcjonuje, jeżeli wprowadzimy to systemowo na wielu ulicach naraz, zmieniając organizację dla kilku, kilkunastu ulic naraz. To nie powinno być takie działanie bardzo doraźne, które może faktycznie powodować jakąś konfuzję wśród kierowców i też użytkowników. Ja jestem jak najbardziej za tym rozwiązaniem, ale jeszcze nie w tym momencie, nie w tym momencie, kiedy mamy faktycznie takie duże inwestycje drogowe. Myślę, że to będzie też, to jest rząd kilku lat, kiedy to będziemy wprowadzać. Tak samo powstająca studium transportowe dla miasta Łodzi takie rozwiązania przewiduje na bardzo wielu ulicach, tylko to jest wpisane w strategię, w cały system, a nie w doraźne rozwiązania.
Mamy dość małe doświadczenia, jeśli chodzi o teren naszego miasta z kontrpasami, więc trudno jest się tutaj wypowiadać. Natomiast jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ kierow- rowerzysta jedzie wprost na, na, na kierowcę i bardzo często dochodzi do takich zdarzeń. Ja nie mówię na terenie naszego miasta, mówię o miastach tutaj w naszym, w naszym kraju, ponieważ takie, takie informacje do nas docierały.
Podałam informację, że mam screeny i podaję do sądu.
My jesteśmy jako użytkownicy dróg nieprzyzwyczajeni w ogóle do rowerzystów, ponieważ ten ruch rowerowy co roku jest coraz wyższy i tutaj musimy niestety albo stety przyzwyczaić się do tego, że jesteśmy równopartnera, równoprawnymi partnerami na drodze.
Trochę się poprawiło, ten rok jest rekordowy, jeżeli chodzi o inwestycje, ale nadal w Łodzi nie ma takiej sytuacji, że można rowerem dojechać bezpiecznie, wygodnie, szybko z każdego punktu do każdego punktu. Wiele dzielnic, na przykład Chojny, w dużej mierze jest po prostu odłączonych od jakiejkolwiek infrastruktury rowerowej.
Nie chciałbym, żeby to było tylko i wyłącznie działanie polegające na wymalowaniu kubłem farby kilku pasów. Zauważyliśmy, że to jest oczywiste, że najlepsze efekty przynosi takie działanie, które tak naprawdę kompleksowo zmienia ten przekrój ulicy. To jest tak jak z parkowaniem. Jeżeli się kierowcom jasno nie pokaże, gdzie mają parkować, to nie zaparkują, no tak jak widać tutaj wszędzie. I jeżeli będziemy ulicę już projektować i zgodnie z tym, co będzie w studium, i też myślę, że taką, taka jest intencja Zarządu Dróg i Transportu, to będą, to będzie tak zaprojektowana przestrzeń, że każdy uczestnik ruchu będzie miał jasno wytyczone, gdzie jest jego miejsce, a nie będzie to jednak e, jakiś domysł po stronie każdego, czy to kierowcy, czy rowerzysty, czy pieszego. To musi być jasno określona, zdefiniowana przestrzeń.
Nie pamiętam. Nie pamiętam, ja tak nie wiem, czy to tak obrzeża, to, to, to nie zawsze, nie zawsze dobrze mówię. Masa krytyczna zawsze jest demonstracją, tak więc zawsze jedzie w konkretnym celu i zawsze to jest ten sam cel, mianowicie chcemy, żeby po Łodzi jeździło się wygodnie, bezpiecznie i szybko rowerem, w każdej, żeby każdy mógł jeździć rowerem w każdej swojej codziennej sprawie. I jeżeli tak się stanie, to wtedy masa przestanie być organizowana. Wiele europejskich miast już to przeszło. To znaczy chociażby miasta holenderskie, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, bardzo dużo protestów, teraz już nie ma żadnego z nich. Berlin też kiedyś była bardzo duża masa krytyczna, teraz już jej nie ma, bo nie jest potrzebna. W Budapeszcie w zeszłym roku rowerzyści ogłosili, że tamta masa była już ostatnią i w tym roku już nie będzie żadnej masy krytycznej, ponieważ miasto zmieniło się i po Budapeszcie jeździ się teraz rowerem o wiele, o wiele lepiej, o wiele bezpieczniej, o wiele prościej po prostu. To są zmiany, które można wprowadzić w kilka lat. I mam nadzieję, że również za kilka lat To nie jest duży koszt, takie zmiany w infrastrukturze, trzeba tylko zdecydować się na nie. Będziemy mogli powiedzieć, że ta masa jest już ostatnia. To będzie jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu i na pewno w życiu wielu osób, które jeżdżą w masie.
Ja jestem kierowcą, nie jeżdżę rowerem po mieście, ponieważ uważam, że w Łodzi to nadal dość niebezpieczna rozrywka. Ale mam nadzieję, że przyjdzie taki moment, kiedy masa krytyczna przestanie być potrzebna, a jazda rowerem po mieście będzie po prostu przyjemnością. Jeżeli macie Państwo problem, w rozwiązaniu którego możemy pomóc, piszcie na adres redakcja małpa toja kropka net kropka p l. Do Waszej dyspozycji jest także nasz interwencyjny numer telefonu czterdzieści dwa sześćset czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt trzy.